Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie Bartku, co to jest zaułek?
Zaułek, no nie wiem, czy zamienić się może w pana Miodka, który opowie o tym <laughs> właśnie w ten sposób.
Zdefiniuje.
Zdefiniuje, albo pan Bralczyk, który też tam jak Sarmata opowie o słowie, o wyrazie, jakim jest zaułek.
Dostojny polonista. Tak.
No zaułek kojarzy mi się z takim czymś wąskim, ciasnym, jakimś takim miejscem, właśnie tak, taką uliczką, która gdzieś się idzie i zaraz końca może nie być.
Uliczka, taka uliczka mała, tak. I czasami można z niej nie wyjść, bo kiedyś zaułki miały raczej ponurą sławę.
O! O właśnie, to też były takie zaułki, gdzie lepiej wieczorami w ogóle nie wchodzić.
Ale w Poznaniu tak źle nie jest, nie było i nie jest.
Nie. Dlatego dzisiaj w odcinku powiemy Państwu o zaułkach Poznania, co kryje się pod tą nazwą i kto kryje się pod tą nazwą w Poznaniu. Zaczynamy od Teatru Nowego.
I pani Krystyny Feldman.
Tuż za Teatrem Nowym, w miejscu, gdzie bardzo często aktorzy przychodzą, ćwiczą swoją rolę albo wychodzą przy tak zwanej trzeciej scenie, jest zaułek Krystyny Feldman. Jeden z piękniejszych zaułków w naszym mieście. Powstał w 2007 roku, parę miesięcy po śmierci Krystyny, bo ona zmarła w styczniu, a tuż właśnie po wakacjach w 2007 roku, we wrześniu, powstaje zaułek Krystyny Feldman.
Po śmierci aktorki, tak.
No, były pomysły, żeby stworzyć pomnik. Były pomysły, żeby stworzyć może jakieś popiersie, ale
Ale czy ona by sama chciała? Wątpię.
no właśnie nie. Ona skromna była taka.
Była raczej skromna, miała swoje zdanie, była bardzo charakterystyczna, miała ogromny dystans do samej siebie, miała duże poczucie humoru. No właściwie wcale nie była poznanianką, bo przecież urodzona we Lwowie, do 1945 roku była związana ze scenami tego miasta.
No nie, pewnie.
Dopiero wiadomo, wydarzenia wojenne sytuacja zupełnie zmieniła, układ granic. Trzeba było się zainstalować, jeżeli tak można powiedzieć, w Polsce. Zmieniała różne miasta, ostatecznie zamieszkała w Poznaniu. Na Ratajach, tak?
Najpierw, tak, na Ratajach, no oczywiście, stąd pamiętam panią Krystynę Feldman, jak wsiadałem do autobusu 74 na Orła Białego, a ona pojawiała się przy właśnie bohaterów II wojny światowej i siedziała w jednym miejscu w tym właśnie autobusie.
No a jak? No była charakterystyczna, zawsze na tym samym miejscu siadała. Tak, tak. To było stałe jej miejsce i potem tam nawet tabliczka była.
Mała, drobna, skromna postać, ale wielka aktorsko przecież, tak?
I przy tym mająca swoje zdanie. I bardzo konsekwentna, bardzo rzeczowa, znana z ról charakterystycznych, ale drugiego planu.
Zgadza się. Tak, właśnie, ona była mistrzynią drugiego planu.
Ona właściwie błysnęła jako aktorka pierwszoplanowa w drugiej połowie swojego życia, zwłaszcza pod koniec, szczególnie kiedy w wieku 88 lat podjęła się roli Nikifora Krynickiego, artysty prymitywisty.
Rola zagrana wręcz genialnie, która przysporzyła jej wielkiej popularności. No, znacznie większej niż rola oczywiście, nie kiepskiej, Kopeć.
Babci Kiepskiej. Kopeć. No tak.
Bo to była, mówi się babcia kiepska, ale ona przecież była mamą Halinki, a nie Ferdka.
Kiepska? No to była teściowa przecież.
Tak. To była teściowa, także tutaj jest błąd.
Teściowa. Najsłynniejsza teściowa w telewizji.
Ale z drugiej strony rola, którą pani Feldman tutaj przedstawiła, zaprezentowała, świadczy o wielkim dystansie do samej siebie i ogromnym poczuciu humoru.
Ostatnią taką rolę, którą spełniła, to zresztą monodram i to mi zostało właśnie na deskach Teatru Nowego.
I kazała się pochować w kostiumie z tego przedstawienia.
No właśnie, właśnie. I to jest takie też ciekawe.
No miałbym pytanie, właśnie niczego tu nie ma, nie ma tabliczki, nie ma objaśnienia.
No bo ja myślę, że nie ma jeszcze, ponieważ jest to świeża inicjatywa. Jesteśmy na Grunwaldzie. Jesteśmy tu niedaleko ulicy Sowińskiego, gdzie jest zaułek pewnego no, taternika, alpinisty, może i nawet trochę himalaisty, Stanisława Zierhoffera. Tak się nazywa.
Stanisław Zierhoffer, tak, znany radiolog, lekarz radiolog związany z Uniwersytetem Poznańskim, z Uniwersytetem Adama Mickiewicza, jednocześnie ze szpitalem imienia Józefa Strusia. Jest to takie potwierdzenie, charakterystyczne potwierdzenie pewnej prawidłowości, że lekarze bardzo często swoje drugie życie lokują w sprawach sportowych. W sprawach sportowych i sprawach związanych ze sztuką, jak chociażby Krzysztof Komeda-Trzciński, który zapowiada się na znakomitego lekarza, ostatecznie poświęcił się muzyce. Zierhoffer jednocześnie był lekarzem, był radiologiem, ale i znakomitym taternikiem, który właściwie przeszedł się przez większość gór świata.
Zgadza się. Pochodził z Lwowa, tak jak Krystyna Feldman, o której mówiliśmy przed chwilką.
Tak, tak, tak.
On pochodził z Lwowa, ale w 1943 roku, dając maturę, musiał opuścić teren tego miasta, ponieważ Sowieci weszli i wraz z rodziną, z Augustem właśnie Zierhofferem, profesorem Uniwersytetu Poznańskiego, przyjechał właśnie tu. Tutaj jego ojciec był profesorem na wydziale bodajże geografii, a potem on zaczął medycynę, tak jak pan wspomniał, skończył właśnie medycynę, ale jego pasja była silniejsza, czyli góry, między innymi gdzieś tam góry Karakorum, przecież wielkie szczyty zdobywał.
Góry, góry, tak.
Wybrał się na taką wyprawę poznańską do Peru w latach 70., bodajże w 79. Zaczął w ogóle swoją wspinaczkę w latach 50. W 50 roku do prawie 80, czyli przez 30 lat chodził po górach, a potem był prezesem na przykład Koła Wysokogórskiego w Poznaniu.
Był czynny.
No, zmarł mając 95 lat.
Tutaj na Grunwaldzie znajduje się ten zaułek. Rada Miasta Poznania postanowiła właśnie w tym roku, w maju 2021 roku, nadać imię tej króciutkiej uliczce, która tu jest. Ale nie tylko jemu, właśnie, ponieważ jest tutaj jeszcze skwer Jana Stryczyńskiego, z którym również chodził po górach, i Wojciecha Wróża.
Imię Stanisława Zierhoffera.
Jest też tutaj takie miejsce pamięci, więc trzech wielkich himalaistów, podróżników związanych z górami mają swoje miejsce pamięci tutaj na Grunwaldzie.
I dobrze. Jeden z zaułków w Poznaniu przypomina tragiczne czasy stanu wojennego w Polsce. Jest to zaułek poświęcony Piotrowi Majchrzakowi, młodemu 19-letniemu człowiekowi, który późnym wieczorem 18 maja 1982 roku został zabity, no po prostu zatłuczony w pobliżu dzisiejszego kościoła świętego, dawnej świętego <laughs> Piotra, świętego Pawła Najświętszego przy ulicy Fredry.
Przy ulicy Fredry, tam gdzie jest ten pomnik, głaz taki, który upamiętnia to wydarzenie.
Tak, jest głaz, który upamiętnia to wydarzenie. Jakie były okoliczności śmierci tego młodego człowieka? Do dziś właśnie nie wiadomo. Tyle tylko wiadomo, że został pobity, w wyniku pobicia stracił życie. Kto tego czynu dokonał? Nie wiadomo. Okoliczności jednak wskazują na to, że przypuszczalnie sprawcą był funkcjonariusz ZOMO, Zmotoryzowanych Odwodów Milicji Obywatelskiej po cywilnemu, który zabił tego młodego chłopaka, ale został bardzo precyzyjnie zabezpieczony, ubezpieczony i osłonięty przez swoich przełożonych.
No właśnie, to śledztwo tak trochę prowadziło donikąd, bo wiele dowodów pewnie zostało schowanych, zatuszowanych. Próbowała też jego mama, pani Teresa.
Próbowała mama dojść prawdy. Trudno będzie dojść do tego, jak było w rzeczywistości. Przypuszczalnie, jak już można powiedzieć, ten chłopak dostał się w niewłaściwym czasie, w niewłaściwe miejsce. Nie zmienia to jednak faktu, że okoliczności śmierci, czas śmierci i przede wszystkim tuszowanie sprawców świadczą o tym, że można go określić jako jedną z ofiar stanu wojennego w Polsce.
A nawet na tej tabliczce przy zaułku Piotra Majchrzaka jest nawet napisane, że to był najmłodsza ofiara stanu wojennego.
Tak.
No miał tylko 19 lat, chodził do technikum ogrodniczego, ale wcześniej skończył podstawówkę numer 7 na Jeżycach przy ulicy Słowackiego. Tam właśnie chodzi.
Słowackiego.
Skąd my to wiemy? Ponieważ nasz pan kamerzysta, który właśnie kiwa nam głową, razem chodzili do tej samej klasy, wspomina, że to był niezły kumpel, a zaułek, trzeba go zlokalizować. Zaułek Piotra Majchrzaka znajduje się na wysokości cmentarza Zasłużonych Wielkopolan. Niedaleko jest pomnik Armii Poznań, prawda?
Poznań, tak.
I skwer Marii Lecha Kaczyńskich, ale zaułek dzisiaj wygląda dużo ciekawiej niż kiedyś. Kiedyś wyglądał jak takie typowe zaułki.
No, został ładnie wyasfaltowany.
Właśnie, zaasfaltowany, ścieżka rowerowa, spacerowa, jeszcze widzę, że jakieś prace tutaj trwają, więc jest to jeden z wielu zaułków w naszym mieście, o którym chcieliśmy Państwu powiedzieć. Zapraszamy na kolejny.
Mieszkam w Poznaniu już ponad 50 lat, ale czasami słyszę niektóre zwroty i się zastanawiam, o co tu chodzi. Łejery, o co tu...
Łejery, <laughs> czyli takie ojejku, takie orety.
Aha.
Tak czasami się mówiło w Gwarze Poznań. Czasami dzieci też tak idą i coś zobaczą pięknego i powiedzą łejery, ale to piękne, ale to cudowne.
Czyli zadziwienie, zaskoczenie, tak?
Tak, właśnie.
Aha.
Jest taki zaułek, który nazywa się zaułkiem Łejery, ale skąd ta nazwa pochodzi? Tutaj to jest nazwa potoczna. Ale stoimy przy szkole Łejery.
Tak, tak, tak.
Szkole, ale zanim powstała szkoła, był to tak zwany teatr dziecięcy, taka harcerska grupa artystyczna.
Związane właśnie z harcerstwem.
Tak, w 75 roku powstaje Jerzy Hamerski, później też i pani Elżbieta Drygas. Oni tworzą właśnie taką w pewien sposób grupę artystyczną. I z tej grupy artystycznej w 90 roku powstaje szkoła podstawowa, czyli już w nowym ustroju.
Tak, tak, już po zmianie.
Powstaje szkoła imienia pani Emilii Waśniewskiej, bo pan z nią współpracował, tak?
Waśniowskiej. Nauczycielkę polonistyki, tak, polonistka, poetka, pisarka dla dzieci właśnie.
Właśnie. Zgadza się. I powstaje szkoła podstawowa numer 83, no i wprowadza takie troszeczkę niekonwencjonalne metody nauczania. Niekonwencjonalne, czyli po prostu nauczanie przez sztukę, kulturę, wystawianie różnych spektakli.
Tak.
Między innymi taki słynny spektakl to jest Romeo i Julia.
No, interesujące.
Julia, tak, albo... To, no, tych spektakli jest sporo. Miałem przyjemność nieraz jechać z tą szkołą na wycieczkę, więc paru rzeczy się dowiedziałem, w jaki sposób właśnie te dzieci się tutaj rozwijają artystycznie. Nawet spotkałem się z sytuacją, jak rodzice opowiadali, że dzieci tu przychodzą nawet nocować. Mają takie wieczorne oglądanie filmów, spektakli, takie podejście do życia trochę bardziej praktyczne, takie pragmatyczne. No, fajna jest ta szkoła, naprawdę.
I ważny związek z harcerstwem.
Tak, czyli harcerstwo, czyli ta samodzielność, tak, z jednej strony, z drugiej strony właśnie nauka poprzez doświadczenia i kulturę i sztukę.
Z organizacją, tak. Tak jest, tak jest.
I między innymi takim człowiekiem z Łejery jest Piotr Gąsowski, aktor.
Słynny aktor, tak, słynny aktor.
Tak.
Czyli wniosek, Łejery kojarzy się z kulturą. I taką nie najgorszą kulturą.
To teraz przejdźmy na tą drugą stronę kultury.
Rozglądam się i patrzę i jakoś tutaj wygląda to nieciekawie.
No, bo to jest taki ten prawdziwy zaułek, taki, który powinien być symbolem tych wszystkich takich mrocznych miejsc, jak sama nazwa wskazuje.
Trochę grozy, można wyjść i już nie wyjść.
Tak, tak, tak. Powiem tak.
Szemrany.
To jest zaułek, który nazywa się zaułkiem Barlebena. Nieoficjalnie, bo nie ma nigdzie tabliczki, nie ma nigdzie nawet ulicy o tym. Jest to na wysokości Szyperskiej a Piaskowej w dawnym porcie rzecznym w Poznaniu.
W dawnym porcie rzecznym Poznaniu zaułek, w którym gromadziło się troszeczkę szemrane towarzystwo, mówiąc gwarowo, bo rzeczywiście zbierali się tutaj i rzemieślnicy, pracownicy różnych zakładów, tak, złodziejaszki.
Pracownicy portu, złodziejaszki, tak.
Przychodzili tutaj także członkowie różnych organizacji, którzy nie bardzo chcieli się afiszować.
Trochę komunistycznej, troszeczkę i żydowskiej, tak.
Komuniści, Żydzi, komuniści, Żydzi. Czasami tutaj policja wkraczała i robiła kipisz, ale w sumie no, dzisiaj to nie jest taka dzielnica.
No wieczorem bym tu nie przyszedł, myślę.
No, okna jeszcze to są, no, można, ale ten budynek jest rewelacyjny za nami, tak, pamiątkowy, zabytkowy.
No. Pamiątką właśnie po tamtych czasach jest ten budynek zabytkowy.
Także takie zaułki były w każdym mieście. Nie tylko w Poznaniu, nie tylko w Warszawie czy w Krakowie. To były miejsca, do których tak zwany dobrze wychowany i kulturalny człowiek nie zaglądał. No bo mógł mieć problemy z powrotem do domu. Ale też rodziły się tutaj pewne myśli, które odpowiednio przekute, przetworzone, dawały czyny bohaterskie.
Czyli mówi pan o zaułku Ślepego Antka, który jest nazwany po drugiej stronie na Chwaliszewie.
Właśnie Antoni Gąsiorowski, który tu niedaleko pracował i który tu często bywał.
Tak, i tu jest właśnie z tym miejscem związana akcja Bolwerk, o której już mówiliśmy w odcinku o Chwaliszewie, do którego oczywiście serdecznie zachęcamy.
Tak. Ślepy Antek, Antoni Gąsiorowski.
I na sam koniec, proszę Państwa, powiem, że jest jeszcze tak zwany zaułek Piątkowski, ale to jest obiekt architektoniczny, to nie jest żadne miejsce, to nie jest żadna uliczka, tylko to jest obiekt, który wygrał w pewnym plebiscycie z okazji nagród imienia Jana Baptysty Quadro.
To nie jest uliczka, nic.
To są te nagrody za ciekawy budynek.
Tak.
I ten budynek jest w stylu neomodernistycznym i znajduje się na Piątkowej i taką ma właśnie nazwę własną, Zaułek Piątkowski.
Czyli zaułki też są ciekawe.
Bardzo.